Że przyjemnie było Państwu podczas tej podróży do naszego świata.
Przyjemnie było? Teraz chcielibyśmy uhonorować naszych przyjaciół, którzy byli i są w naszej bajce. Tak dosłownie, wspomagają nas czym mogą, jak mogą, odwiedzają nas i są blisko nas. Wspierają nas jako instytucje, ale i jako osoby prywatne. Będę zapraszała do siebie. Zapraszam pana Zbigniewa Pacho, dyrektora Biblioteki Miejskiej w Rawie Mazowieckiej. Ja tu nic nie widzę. Czy pan Zbyszek idzie, biegnie? Och, witamy. Bardzo dziękujemy. Zapraszam pana Grzegorza Klimczaka, dyrektora Miejskiego Domu Kultury. Panie Grzegorzu, wiem, że pan gdzieś jest. Na zapleczu, jak to dyrektor, czuwa. Proszę bardzo. Panie Grzegorzu, bardzo dziękujemy. Pomaga nam pan bardzo. Cały rok, także dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Zapraszam Sylwię Piotrowską, przedsiębiorczyni, rawska, właścicielka między innymi perfumerii Sylwia. Jest z nami cały czas, wspiera nas i zawsze możemy do niej zajrzeć, zaglądamy bardzo często. Sylwia, bardzo dziękujemy. To oddamy. Wioletka. Dziękujemy bardzo. Firma Somar to firma, która nas wspiera. Dostajemy cały czas pieczywo od tej firmy. Czy jest z nami przedstawiciel firmy Somar?
Podpowiedzcie mi, czy jest, czy nie? To kolejnego przyjaciela chciałam zaprosić, Zbigniewa Koropacza. Dzięki panu Zbigniewowi mamy wyposażoną kuchnię, sprzęty. Nie ma pana Zbigniewa. A czy są z nami właściciele sklepu Mandarynka, pan Artur i Mirosława Moczulscy? To nagrodźmy ich brawami, my przekażemy oczywiście prezenty. Barbara Kobylańska z firmy Food Service. Czy jest pani Basia z nami? Pani Basia dba o też wyposażenie mięsne naszej pracowni gospodarstwa domowego. Kolejny przyjaciel to R K S Mazowia i wiem, że są przedstawiciele z zarządu, więc zapraszam do nas na scenę. Oni chyba powinni szybko biegać, a jakoś tu nikogo nie widzę. Na emeryturze. <laughs> Zapraszamy, zapraszamy. Zapraszamy. Bardzo dziękujemy. Udostępniacie nam zawsze swoje boiska, sprzęty, a nasi uczestnicy bardzo lubią grać w piłkę, także bardzo dziękuję w imieniu uczestników. Na reportażu widzieliście Państwo, gdzie spędzamy wolny czas. Była to też stajnia Nowelina i zapraszam Panią Iwonę Piekut do nas. Miałam informację, że Pani Iwona jest z nami. Jest Pani Iwona, zapraszam. Zapraszam z nagrodą, z prezentem dla Pani. Bardzo dziękujemy za możliwość uczestniczenia w Waszej stajni. <laughs> Dziękujemy, na pewno skorzystamy. Ojej, no zda zdarza się. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. A czy jest z nami pan Piotr Studziński, przedstawiciel firmy, firmy Mirtex?
Dzięki tej firmie nasze auta jeżdżą bezkolizyjnie, dostajemy bardzo dobre y, rabaty. Tutaj naprawdę nic nie widać. Nie ma. Y, firma Topeshop, pani Jolanta Niewiadomska. Zapraszam do nas. Dzięki firmie Topeshop mamy wyposażone pracownie, meble. Bez tego byłoby naprawdę ciężko. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękuję. Przejdźmy troszkę, bo to bardzo ciężko. Tak. Bardzo dziękuję. Firma Tabo to firma, która jest z nami już od wielu, wielu lat. Wspiera nas zawsze um, jakąś darowizną. Zapraszam do siebie Państwa Kuzimskich. Nie wiem, czy są Państwo? Nie ma, tak? E, teraz Ty powiedz, Bartek, bo mi nie wypada.
Przemysław Lody, a Przełam Lody Maciej Kitliński.
Przełam lody. Kitliński. Zapraszamy. Maciek dba o nas latem. O nasze kalorie. Dziękuję Ci bardzo, synu, że wspierasz naszą instytucję. Maciek jest prawdziwym przyjacielem. Moi uczestnicy zawsze wiedzą, co się u niego dzieje, pytają. Kwiaciarnia Bukiet i pani Asia Starosta, która zawsze dba o wyposażenie naszych wszelkich uroczystości. Czy jest pani Asia z nami? Wiem, że jest bardzo zajęta. Może nie starczyło czasu, żeby do nas przyjść. I witam i poproszę do nas pana Szymona Leszczuka, firma S L Finanse, firma, która też wspiera nas tutaj darowiznami, zakupami. Że zapraszam bardzo. Jest, jest, przybiegnie, był już. To przejdźmy, tu będziesz szybciej. Dziękujemy bardzo firmie za wspomaganie. Zawsze jak już jesteśmy tak pod kreską, to wiem, że do niego możemy się zwrócić.
Zapraszam przedstawiciela, przedstawicielkę Urzędu Miasta, panią Marzenkę. Zapraszam. Urząd Miasta i Wydział Spraw Obywatelskich zawsze nas mocno wspiera, także zapraszam bardzo. Bardzo dziękuję. Zdjęcie. Chodzisz? Uciekają. Szybciutko uciekają wszyscy. Już tak dużo mi nie zostało, nie martwcie się. Zapraszam panią Justynę Walczak, panią wicestarostę, która dba o, dba o nasze zdrowie. Dostajemy zawsze jabłuszka, przepyszne soki. No co tam się da. Także zapraszam. Bardzo dziękuję pani Justyno. Proszę, może zdjęcie, więc proszę nie uciekać. Bardzo dziękuję. Zapraszam również panią Teresę Bednarek, która również dba o za, za, zatowarowanie nasze również w owoce pyszne, przepyszne. Mamy zawsze świeże owoce. Zapraszam panią Teresę. Jest pani Teresa, jest, ja wiem, że jest. Tylko gdzieś nam daleko poszło. Dziękujemy pani. Bardzo dziękujemy pani Tereso. A warzywa dostarcza nam pani Iwona Gradek. Czy jest pani Iwona z nami? Kolejne warzywa, tym razem ziemniaki, pan Paweł Supeł. Niezmiennie od lat. Panie Pawle, czy pan jest z nami? Jest pan Paweł, nie mogło się obyć. Super.
Super, dziękujemy bardzo. Nie zapomina pan o nas nigdy. Tu, z tej strony teraz? Dobra. Dziękujemy, panie Pawle, dziękuję bardzo. I pani Grażyna Klemba, warzywa również dostarcza nam pani Grażynka. Zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo, że też o nas pani pamięta i wspomaga nas. Bardzo dziękuję. Pamiątkowe zdjęcie? Dobra, tak jest. Chcieliśmy uhonorować również panią Małgorzatę Tomczyk. Nie ma pani Małgorzaty z nami, jest w jej imieniu Dominika Jędrzej. Dominika. Więc jakby mogła Dominikę poprosić i poproszę o przekazanie. Pani Małgorzata Tomczyk yy, dba o naszych sponsorów, też zabiega. Zapraszam. Bardzo proszę o przekazanie i podziękowań i prezentu. Dziękujemy bardzo. No i teraz bardzo serdecznie chciałabym podziękować naszemu raperowi, który z nami wystąpił, który był z nami na próbach, który bardzo mocno nas, nas wspierał, który pomagał. Przemek Janecki, mogę cię poprosić? Bardzo dziękujemy. Super. Zdjęcie. Ale po gali chcą wszyscy sobie zdjęcia robić i autografy, także zostań z nami. No dobrze, przeszliśmy do pewnej dziewczynki, która ma na imię Julia i wiem, że zbiera nasze anioły i ma tych aniołów już bardzo dużo, bo dostaliśmy zdjęcia. Zawsze kiedy jesteśmy gdzieś na kiermaszu albo gdziekolwiek e, pojawiamy się z jakąś nowością, jeżeli chodzi o anioły, to Julia zaraz przychodzi do nas z rodzicami i nas w ten sposób wspiera. Bardzo chciałabym zaprosić Julka cię tutaj na scenę. Nie wiem, czy Julia wie, że o niej mówimy, bo to jest niespodzianka. Julia Nowakowska, jesteś z nami? Zapraszam Julię. Chodź, jesteś naszą prawdziwą fanką.
Chodź. Bardzo Ci dziękujemy, że tak pokochałaś nasze anioły. Mamy dla Ciebie też specjalnego anioła i bardzo się cieszymy, że z nami jesteś. Mamy anioła dla Julki? O, proszę bardzo, Julka. Dziękujemy Ci bardzo. Bardzo dziękujemy Wam wszystkim i oczywiście nie zapominajcie o nas i w kolejnych latach.